Tak naprawdę chciałabym zacząć od gratulacji. Zostałeś tatą, no i właśnie, jak ty się w ogóle czujesz w tej roli?
Jako tata czuję się świetnie. Mój synek jest najpiękniejszym dzieckiem, jakie widziałem. Na szczęście po mamusi, na szczęście po mamusi.
Co poczułeś, gdy... <laughs>
I tak planowaliśmy z Aśką, że tylko żeby był podobny, tylko żeby był podobny do Aśki. Na szczęście, na szczęście. Ale to się wiadomo zmienia, wiadomo, więc nie wiemy jeszcze jak to się potoczy, ale no jest przepiękny, jest zdrowy i to jest najważniejsze, no.
A co poczułeś, gdy go pierwszy raz zobaczyłeś? Powiem ci tak, pytam o to nieprzypadkowo, dlatego że ostatnio rozmawiałam z kolegą, któremu też niedawno urodziła się córeczka i popłakał się po prostu.
No to ja chyba tutaj aż takiej wewnętrznej spowiedzi tobie nie dam na temat moich uczuć, tego, co ja pomyślałem sobie. Natomiast mogę powiedzieć tylko, że kiedy go zobaczyłem pierwszy raz, no to poczułem wielkie szczęście, wielkie jakby błogosławieństwo, które na nas spadło w postaci tego małego dziecka, które to dziecko wiem, że po prostu będzie zawsze, zawsze ze mną, zawsze będzie miało ogromne znaczenie dla mojego życia, a być może, no bo urodzony w takiej dacie 22.02.2022, wierzę, że też, nie, wierzę, że nie przypadkowo i wierzę, że to będzie człowiek, który, tak, wierzę, że to będzie człowiek, który wpłynie na losy świata.
Nieprzypadkowo.